Hej, hej, witajcie zodiakalne raczki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na horoskop na miesiąc październik 2022. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb, jak i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i po prostu przechodzicie do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję. Także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie po prostu sobie ten czas przeliczyć. Moi drodzy, też napływają informacje do mnie, że nie zawsze możecie się zapisać. Jeżeli no, Facebook coś tam blokuje, to po prostu wyślijcie do mnie wiadomość i ja się tym zajmę, tak? Więc nie ma problemu, żebyście mogli się u mnie zapisać. Ja Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam Was do Waszej aktywności, bo to buduje mój kanał. Niezmiernie mnie też cieszą Wasze komentarze, staram się na wszystkie komentarze odpowiadać. Także no, wkrótce mam nadzieję, że wrócimy do horoskopów tygodniowych. To też będzie wpływało na kolejność nagrywanych filmików. Zatem zobaczmy, moi kochani, już nie będę przedłużać, co się będzie działo u Was w finansach. Rak, finanse na miesiąc październik 2022. Finanse dla raka. Słuchajcie, nowe plany, tutaj jest też gwiazda, czyli też spełnienie marzeń, jak i też przeznaczenie. No król pentakli, czyli też stabilizacja finansowa, plany, analizy, diabeł też, nie bójcie się tego diabła. W przypadku finansów diabeł jest bardzo dobrą kartą, mówi też o stabilizacji. Ale słuchajcie, coś musi umrzeć. Tutaj też o jakiejś rzeczy się martwicie, boicie się, żeby nie stracić już tego dorobku, co już się czegoś dorobiliście, tak? I z tego powodu się zamartwiacie, nie śpicie po nocach. Wy macie być w energii pewności siebie, tak? Czyli poniekąd zdane na samego siebie, na samą siebie, ale zadowolony z siebie. Więc drogi raczku, tutaj po prostu odcięcie się od niepewnych rzeczy, od pewnych rzeczy, które są toksyczne, niepotrzebne. Tutaj należy się odciąć i po prostu No, ten diabeł też może mówić o toksyczności, tak, że z kimś możecie pracować, gdzie jest osoba po prostu toksyczna, tak? Teraz zobaczymy. Tak, czyli tutaj od jakichś rzeczy, które Wam sprawiają ból, które są ciężarem. No jest też wiele rzeczy ukrytych, tak, niewiadomych i to też no, może być niespodzianką, też pogłębianie wiedzy, też chodzi o pogłębianie wiedzy, ale też no, pozostawienie tego ciężaru, tak? Słuchajcie swojej intuicji. No nie jest powiedziane, że będzie to szło tak, jak wy byście chcieli, tak? Czyli nie będzie łatwo. Niemniej, no może też jakieś kursy, jakieś wiadomości, pogłębianie wiadomości, pogłębianie wiedzy Wam tutaj pomoże, tak? No i tak jak powiedziałam wcześniej, transformacja, odcinanie się od negatywnych myśli, gotowość do współpracy, gotowość do wyjazdów również, nawet no, mogą to być wyjazdy zagraniczne. Karty też podpowiadają, żeby nie podejmować pochopnych decyzji. Możecie czegoś nie dostrzegać, możecie czegoś nie widzieć, może być też coś ukrytego, tak? Więc tu może ktoś wami próbować manipulować, może ktoś ukrywać, oszukiwać was, więc tutaj wy macie drążyć temat, tak? By po prostu ta brama między wami się tu otworzyła. Jeżeli będzie też ciężko, może być też ciężko z innych powodów, że możecie mieć dwa źródła dochodu, tak? I tutaj po prostu też trzeba znaleźć czas na odpoczynek, by no regenerować siły, tak? No bo tutaj jest ogromny ciężar, te 10 buław to jest ogromny ciężar, tak? Więc no to może być też, zobaczcie, tutaj jest paź kielichów, u niektórych może się też pojawić nowy członek rodziny, tak? I z tego powodu też ciężar, że czy wy podołacie, czy dacie radę, tak? Ale jest to też dla Was przeznaczeniem, więc Król Monet mówi o takiej sile, o stabilizacji, więc tutaj nie ma się czego, kochani, obawiać, tak? Zatem zobaczmy, kochani, uczucia, miłość dla raka na miesiąc październik. Co tutaj się wydarzy? Zobaczmy. Uczucia, miłość, październik, rak.
Słuchajcie, najgorsze już się skończyło. Wy teraz idziecie do przodu. Idziecie do przodu. Na efekty tego wszystkiego będzie trzeba poczekać. Tutaj być może też związek lub relacja z samym sobą wymaga dużego nakładu pracy, tak? Więc może tutaj będziecie musieli popracować sami z sobą. Zwracajcie uwagę na równowagę, tak? W dawaniu i braniu. No, Saturn, no to też właśnie dużo pracy, takiej trudnej pracy też. No ale tu też możecie mieć do czynienia z trzema osobami, tak? Bo jest księżyc, czyli księżyc to może być wasza energia, czyli rak, czyli praca z samym sobą. Może to być byk, ale również tutaj jest ta szala, tak? Czyli waga. No i jest słońce, też symbol słońca, czyli to może być lew. Nie wiem, z kim macie do czynienia, słuchajcie, ale tutaj po prostu takie energie się pokazały, tak? W tle macie kartę świata, czyli też o, i waga, sprawiedliwość, pustelnik. Możecie chwilowo się czuć samotni, ale też świat, tutaj wszechświat będzie Wam sprzyjał, więc zobaczcie, drugi raz się waga pokazuje, panna. Znowu też te energie saturniczne, więc kochani, no mogą to być podróże, może też to być pojawienie się nowego członka rodziny, czyli dziecka. I tu mogą być też sprawy dotyczące, no nie wiem, alimentów, spraw sądowych również, tak? Że sprawy teraz pójdą do przodu. No może to też wiązać się z przeprowadzką, że gdzieś będziecie się przeprowadzać, będziecie szukać nowego lokum, no albo żeby dać stabilizację tej nowej osóbce, która się pojawi, no to po prostu będziecie musieli być bliżej matki i dziecka. Ale też dociągniemy karty oczywiście, zobaczymy, co tutaj będzie, ale bardziej to postrzegam, że to będzie się opierało na niestety sprawach sądowych, tak, bo tam jest też karta sprawiedliwości w tle. Ale dociągniemy. Koło fortuny, tak, czyli też zdać się na los. W niektórych sytuacjach będziecie się bronić, tak, też no koło fortuny też niektóre osoby mogą robić prawo jazdy, tak, żeby też mogły podróżować, odwiedzać kogoś, będą może kupować jakiś pojazd. Słuchajcie, to wszystko, co się będzie działo, to jest waszym przeznaczeniem, czyli tutaj tak jakby karma się wypełnia. Równowaga, tak, czyli tak jakby te 6 monet, jak i również umiarkowanie mówi o tym, by zachować balans, równowagę. Zobaczcie, gwiazda też ma dwa dzbany, więc Rydwan też mówi o równowadze, tak, bo mag wsiadł do rydwanu i prowadzi dwa konie, tak, które te konie chcą, każdy koń chce biec w inną stronę i on musi utrzymać równowagę i siłę, by te konie biegły w tą stronę, którą on chce, tak? Więc tutaj wy musicie tak jakby los wziąć w swoje ręce. W tle macie znowu pasia monet, trzy miecze i 7 mieczy. Też takie życie w iluzji. Troszeczkę możecie się czuć w tej sytuacji trochę poszkodowani, oszukani. Może właśnie dlatego, że niektóre sprawy oprą się o sprawy sądowe, ale wy od tych energii już odchodzicie, tak? I jest 8 monet, czyli przepracowanie też wiele rzeczy ze samym sobą, no i energia cesarzowej. Więc kochani, no dużo pracy w tym miesiącu październiku jest przed Wami, zwłaszcza z uzdrawianiem też być może wewnętrznego dziecka też, tak? Czyli tutaj niekoniecznie musi się pojawić w Waszym życiu dziecko, tylko po prostu Wy będziecie uzdrawiać coś z dzieciństwa też, tak? Co Was spotkało, niezbyt miłe rzeczy to mogą być i teraz będziecie po prostu to uzdrawiać. Więc tak to, moi kochani, wygląda, ale zobaczymy oczywiście, co nam powiedzą karty Lenormand dla raka na miesiąc październik 2022. Już patrzymy. Karty Lenormand dla raka na miesiąc październik 2022. Kosa, czyli no i robienie nagłych porządków, tak? Czyli też odcinanie się od pewnych rzeczy, oczyszczanie i słuchajcie, wchodzenie w nową energię. No bocian też może mówić o pojawieniu się zmian, ale również pojawieniu się nowego członka rodziny. No i tutaj bardzo ważną rolę będzie odgrywała jakaś kobieta. No jeżeli, no dla niektórych może być też mężczyzna, tak, bo to jest sygnifikator. Porządek z myślami, słuchajcie, bo to będzie miało ogromny wpływ. No i słuchajcie, znowu jest karta dziecka, czyli tutaj dom, powiększenie się rodziny, tak? Więc kochani, te chmury można rozgonić, zrobić porządek. Może też taka kosa mówić o tym, że musicie zrobić sami porządek sami z sobą, że jeżeli faktycznie pojawia się nowy członek rodziny, to musicie stać się bardziej odpowiedzialni, odciąć się już od takiego dotychczasowego, lekkiego życia i przejąć odpowiedzialność na siebie, że jesteście odpowiedzialni nie tylko za siebie, ale być może za matkę, waszego dziecka, jak i również za dziecko, tak? Czyli tutaj też zmiana takiego trybu życia. Jeśli chodzi o wasze zdrowie, kochani, no uważajcie na wszelkiego rodzaju skaleczenia. Tu może być również no, jakieś sprzątanie, przy sprzątaniu możecie się zakłuć. Może to być też no, ingerencja w wasze ciało, że będziecie po prostu robić jakieś kontrolne badania też. No, niektóre osoby mogą zacząć chodzić, nagle podejmą decyzję, że chodzą na siłownię, że trzeba zmienić sylwetkę, praca nad swoim ciałem i ogólnie wprowadzacie zmiany. Zwróćcie uwagę również na stawy, na kolana tutaj. Uważajcie też na to, co mówicie, do kogo mówicie. No i ogólnie zwróćcie uwagę na ciało, tak? Bo tutaj jest też sygnifikator kobiety. Może tutaj też chodzić o hormony, więc warto zwrócić uwagę na to, bo możecie też stać się bardziej tacy nerwowi, agresywni czasem, tak? Więc nawet też uwaga na mowę właśnie, żeby trzymać język za zębami, bo możecie powiedzieć o dwa zdania za dużo, po których możecie czegoś żałować, tak? Albo ktoś może się od Was nagle odciąć lub też wy, może ktoś Wam coś za dużo powiedzieć, po prostu się odetniecie od danej osoby. Może już to się zadziało i teraz myślicie o tym, by zrobić porządki, wyjaśnić pewne rzeczy, tak, bo Was to gryzie, tak, więc tutaj też taka informacja, więc no, zobaczymy karty rady też dla raczka na miesiąc październik 2022. Już sprawdzamy. O, właśnie mi wypadła, więc już więcej nie tasuję. Wzbogacasz życie swoją osobą, tak? Czyli pamiętaj, drogi raku, że jesteś osobą wartościową, że stawiaj też siebie na pierwszym miejscu i tak będą Cię postrzegać też inne osoby, tak? Czyli pamiętaj, że jesteś wartością, że nie jesteś osobą dla kogoś obojętną i masz tutaj w swoim życiu, w swoim wcieleniu swoją jakąś rolę, tak? Nawet dla innych. No i zobaczymy drugą kartę rady. Mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia, tak? Czyli prawda. Prawda też właśnie z samym sobą, tak? Czyli tutaj nie oszukiwanie, nie życie w iluzji, tylko otwieranie się na świat, prawdziwy świat, tak? Wiadomo, że mamy prawo marzyć, powinniśmy marzyć, żeby przyciągać te marzenia i spełniać je, ale również do tych marzeń trzeba po prostu zapisać sobie cele i zaczynać coś robić w tym kierunku, bo nawet czytając książkę Sekret czy inne jakieś książki, No to pamiętajcie o tym, że samo się to nie zrobi, samo się nie zadzieje, to po prostu Wy musicie zacząć przyciągać. Kochane raki, to by było na tyle. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, życzę Wam dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i dużo zdrowia, tego duchowego, fizycznego, psychicznego, wszystkiego tego, co sobie życzycie. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii, ściskam Was cieplutko. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. A ja Was mocno przytulam. Buziole, papa, do następnego razu.